Dobra, chciałem wam pokazać, jak uniknąć artefaktów przy renderowaniu, jak renderujecie silnikiem renderującym Cycles. Wymaga to cierpliwości, ale też wiedzy konkretnej, bo to jest czyste, prawie czysty render. Pierwsza rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, przejdę sobie do widoku layout, układ graficzny, albo nie, nie to, chciałem wejść od razu animacja kamera, sample. Ja mam akurat za mało sampli, musi być minimum 26. Tutaj zaznaczamy sample square, kwadratowe sample. Jak macie kartę graficzną taką jak ta, bo ja renderuję tą kartą graficzną, ona jest w miarę ok, ma dużo pamięci, to nie powinno być problemu. Ja se odznaczyłem procesor, bo używam tylko karty graficznej. Następna rzecz, trzeba zjechać poniżej, zwiększać, trzeba też zwiększyć sample światła, jak ma się to rozchodzić, bo jak jest tu za mało sampli, to będzie dużo szumów i światło nie będzie się po bokach rozchodziło. Podobnie tutaj trzeba light threshold, to ustawiłem na wysoką wartość, bo to mi wtedy usunie też szumy. Tutaj jak ma się, tu jest wartość do tego, jak ma się światło rozchodzić, ale główna wartość bounce. Jak jest mniejsza wartość, to światło będzie mniej intensywnie i mniej się po bokach rozchodzi. Clumping, bardzo ważna opcja, bo to dzięki niej usunąłem szumy w renderze. Dam sobie na wartość 5. Filter glossy to jest opcja do usuwania szumów z materiału, jak macie połyskujący materiał. Bardzo ważne, odznaczyłem to i to, ale nie jestem pewien, czy nie będę miał z tego powodu problemu. Dlaczego to odznaczyłem? Bo tutaj w tym poradniku tu mówili, co użyć. Większy rozmiar światła trzeba użyć. Rozmiar cieni. Na pewno będę musiał zwiększyć rozmiar cieni. Gdzie to jest u mnie? Ja mam akurat lampę inną.
Holender, chyba będę musiał użyć siłę. Użyję trochę większą. Nie tyle, bo będzie na scenie za jasno. To zwiększę sobie rozmiar cienia. Bo jakby było tylko taka wartość, to wtedy będą twarde cienie. A no właśnie chodzi o to, żeby było tak, żeby cienie były miękkie, o to chodzi. Power to jest siła. O, to jest dość ciekawe. Tu trzeba troszkę zwiększyć, podobnie jak tu. Bo to powinno nam usunąć szum. O, tutaj jak ktoś procesor używa, to najlepiej zmniejszyć ilość wątków na nie wiem, jak Ryzen ma 16 wątków, to zmniejszyć do 10, a jak ktoś ma AMD FX, to zmniejszyć do 4, do 5, ale ja mam kartę graficzną, to nie robi tak różnicy. Tylko nie wiem, kurczę, ile wątków ma karta graficzna, czy w ogóle ma. Ja nie wiem, muszę sprawdzić, moi drodzy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Nie jestem pewien, czy moja karta graficzna ma tyle wątków. Kurde, nie wiem, może się mylę, ale sprawdzę. Powiedzcie mi w komentarzach, czy karta GeForce GTX ma wątki, rdzenie, bo o ile się nie mylę, to rdzenie CUDA są. Nie jestem pewien, czy ona ma wątki, ta karta graficzna. Muszę się douczyć odnośnie tej karty graficznej. Ja sobie tu autosave opcji włączę. Druga rzecz, aby wszystkiego na nowo nie ustawiać, to możecie dodać wasz preset. Cycles Render Noise Artifact Remover. I gdzie to się zapisuje? Na dysku. Powinno tu być. Noise Artifact Remover. Tu się zapisało. Tutaj macie to. Do pliku Python to się zapisuje, ale musicie wejść do nazwy użytkownika, Application Data, App Data, Roaming, Blender Foundation, Blender 2.82 i chyba to było... Nie, nie to, tutaj skrypty, presety, cycles, chyba sampling.
I to są moje ustawienia, które mogę skopiować na dysk. Dzięki temu zrenderuję teraz przy tych ustawieniach i sprawdzimy nasz render. Bo o co mi chodzi z tym usuwaniem artefaktów? Już bym chciał wam pokazać, tylko muszę ten plik znaleźć. Jeden taki render mam, który mi się absolutnie nie podobał. Za chwilę muszę iść spać. Nie, ten jest ok. Tu jest brzydko. Właśnie o to mi chodziło. Widzicie, że tu są artefakty? Tu mi się prawie udało usunąć, ale musiałem zwiększyć sam zlew jest czysty. Chciałem wam pokazać jeden taki mniej ładny render, gdzie szumy są, ale nie wiem, czy znajdę go. No kurde, czemu on nie chce otworzyć? Nie, no szukam takiego rendera zaszumionego, nie wiem, czy go znajdę. O to mi chodzi, żeby tak wyglądało, jak wygląda tu. To nie jest jeszcze takie idealne. Nie mogę znaleźć tego rendera, bo miałem taki brzydki render, że chciałem wam zilustrować, jak to wygląda. Żeby tak wyglądały jak tu. Czysto, ale ja chciałem dla porównania. Ja chciałem wam pokazać dla porównania, ale jakoś tak nie mogę tego znaleźć. Nie pamiętam, gdzieś to zapisywałem. Tu chyba będę miał, gdzie są te brzydkie artefakty. Widzicie tą podłogę? O to mi chodzi. Denoiser odszumiacz niezupełnie działa. Aby render był czysty, jak renderujecie przy Self Illumination, sztucznych światłach, sztuczne oświetlenie. To się nazywa w Blenderze Emission. Da się to usunąć. Ale trzeba się odnieść do tych wskazówek, które tutaj jest. To musi być włączone. To. O, light sources. Muszę sprawdzić, czy ja to usunąłem. Light paths. Chyba mam wszystko ustawione. Filter glossy mam włączone, to jest też ważne. On się chyba ustawię do tych wartości.
A dam na 4. 30 tutaj dałem wartość wysoką i tutaj ustawiłem tak. Nie zapomnijcie odszumiać włączyć, bo odszumiać to będzie jako końcowy. Dam na piksele, 2 piksele to powinno wystarczyć. No i dobra, zabieramy się za render testowy. Może uda mi się wam pokazać, może będzie działało, bo te artefakty nie powinny istnieć. Znalazłem na to sposób. Nie ma co się podniecać, bo nie wiem, jak to będzie w praktyce wyglądało. Musicie chwilę poczekać, a jak nie, to wyślę. A jak nie będę czekał, bo muszę za chwilę iść spać, to może wam jutro wyślę mój próbny render. Poczekajcie chwilę, bo ja chcę zobaczyć, czy ta metoda, którą zrobiłem według tego, jak oni mówili. Wcześniej też wiedziałem, jakie ustawienia użyć, bo trochę na ten temat czytałem. Nie wystarczy sam odszumiać, jak już wam pokazałem. Jeszcze raz wam pokażę, bo ja renderowałem skuter w zamkniętym pomieszczeniu, tak mi się wydaje. Nie było chyba otwarte, to znaczy sztuczne pomieszczenie. Jak widzicie, to jest brzydkie. Musiałem dużo ustawień dać. Skuter na pewno będę renderował jeszcze raz, bo ja złe ustawienia użyłem. Chyba się udało. Ale nie będę czekał. Nie ma brzydkich artefaktów. Również tam, gdzie jest metal. Chodzi o to, widzicie to? Nie ma tu żadnych brzydkich artefaktów. I właśnie o to nam chodzi. Normalnie to byłyby te ciemne plamki przy używaniu tego silnika renderującego. To nie jest ten sam tutorial, który publikowałem wczoraj. Wczoraj publikowałem, ale ten tutorial jest bardziej wyszczególniony i powinien nosić tytuł Blender 2.82 Cycles Render, usuwanie brzydkich artefaktów. O, te ustawienia, moi drodzy, działają. Działają. Jakbyście nie chcieli na nowo wszystkiego ustawiać, to wyślę wam to Cycles Render Noise Artifact Remover. Musicie skopiować w ten sposób. Wchodzicie do nazwa użytkownika App data, tego nie widać normalnie, to wchodzicie do opcji folderu, pokaż ukryte pliki, foldery i dyski, wchodzicie do app data, roaming, Blender Foundation, Blender 2.82, skrypty, presety, cycles i tu kopiujecie do folderu sampling i będziecie mieli już render skopiowane ustawienia, które ja zastosowałem. Bo to jest trochę bawienia się w to, trochę czasochłonne to jest, ale warto. Widzicie? Nie mam żadnych artefaktów. No nie mam, to jest tekstura, to na to nie patrzcie, bo to jest tekstura typu concrete, cement, tu mi jeszcze nie odszumił. Nie, jest o wiele lepiej. O wiele. Także życzę wam miłego dnia.